Halo, halo, niebieski potrzebuje pomocy. Oto przepustka do finału. Nie, nie, nie. Halo, niebieski chce wyjść. Widzisz to słoneczko tutaj, kochanie, gdzie jesteś? Od niego musisz iść na lewo, żeby zobaczyć taki trójkąt. Widzisz go?
Sylwia, ale ja tu widzę tylko krzaki. Tylko krzaki.
Dobra, to weź się zawróć, ja cię poprowadzę jeszcze raz. Ja wam to powiem w tajemnicy, ale to jest przepustka do finału. W tym momencie jestem w finale. Reszcie powiemy, że jestem królem i mogę kogoś ściąć, czyli może ktoś odpaść. Dzięki temu zagłosują na mnie i będą to puste głosy. Uczestnicy, przed obradami muszę wam powiedzieć, że to, co dostał Puchacz, to jest przepustka do finału. Wszystko zepsułeś. Halo, niebieski ma skrzynkę, chciałbym wyjść. Suchar, ale ja mówię same kłamstwa, ja nic nie mówię prawdziwego o tobie. No właśnie, ty gadasz takie kocopoły. Nie, Suchar, ale ktoś jak na mnie krzyczy, to nie jest mój poziom rozmowy. <laughs> Fiu.